Łukasz Waligóra, Dynamik Herring Toruń. Powtarza się historia z poprzedniego sezonu, czyli prowadzicie z Bałmatem, ale na koniec remis, tym razem 2-2. Jak ten mecz wyglądał z twojego punktu widzenia?
No, mecz na pewno był ciężki. Byliśmy trochę osłabieni. Zostaliśmy sobie z tyłu, zagraliśmy trochę nie w naszym stylu. Zawsze siadamy na rywali wysoko i to zawsze skutkowało. Dziś trochę chcieliśmy oszczędzać siły, zagraliśmy z tyłu. Może nie do końca to wychodziło, ale mieliśmy swoje sytuacje. Bałmat postawił twarde warunki. Na pewno twardo w obronie. Jestem troszkę poobijany, dziękuję za to chłopakom z Bałmatu. Tak samo Gorzkiemu tutaj. No nic, ostatnio też się skończyło remisem. Mam nadzieję, że sezon potoczy się tak samo jak w zeszłym sezonie i nie przeszkodzi nam to w zdobyciu mistrzostwa.
Tak w trakcie meczu widać było w twoim zachowaniu przede wszystkim trochę frustracji, nawet sporo tej frustracji. Czy nie wiem, czy to wynikało też po części z tego, że no jednak było widać, że jesteś osamotniony w porównaniu chociażby do tego, co moglibyście wystawić, jeżeli chodzi o tą siłę ofensywną, czy nie wiem, może były jakieś inne ku temu powody?
Nie no, mam troszeczkę pozdzierane achillesy, kostki, trochę mnie żebra bolą, tutaj te dwie wieże z tyłu postawiły naprawdę ciężkie warunki. No wiadomo, frustracja, jak czasami sędzia czegoś nie gwizdnie, to boli.
Na koniec pytanie o reprezentację, bo jesteś świeżo po zgrupowaniu we Wrocławiu, za chwilę jedziecie na Mistrzostwa Europy. No i twoje jakby wrażenia z tego zgrupowania i oczekiwania związane z tym turniejem, w którym na pewno będziemy wam bardzo kibicować, żebyście jak najlepiej wypadli.
Nie ma co wracać już do zgrupowania, teraz przed nami mistrzostwa. Oczywiście cieszymy się tu wszyscy z chłopakami, że my weźmiemy w tym udział, na pewno to jest dla nas wielki sukces i wielki honor będzie wystąpić przy hymnie z orzełkiem na piersi, ale nie zadowalajmy się tym, trzeba zawsze wysoko sobie stawiać poprzeczkę. Jedziemy po to, żeby grać, a nie na wakacje do Chorwacji.
Okay, dziękuję bardzo.